Hejka widzowie, dzisiaj będziemy grać w Monopoly!
No.
Dawaj, gramy, chodź! Jestem pingwinem, a Michał jest autem. Chodź, gramy! Michał, gramy, gramy! No Michał, gramy!
Gramy! Okej, gramy.
Pierwszy twój ruch, rzuć kostką. Trójka. Proszę. Czekaj. Nie, to nie jest trójka. 1, 1, 2, 3. Kupujesz czy mnie? Pizzę.
Ale
Pizzę kupujesz.
będę mógł jeść
Za $1. Kupujesz. Oddajesz do banku.
A później będę mógł wyprosić tego dolara?
Nie. Nie, nie będziesz mógł. Teraz ja, dobra. O, 4, nie, 5. Dobra. 1, 2, 3, 4, 5. Nie czekaj. 1, 4.
Kupujesz czy mnie?
Okej. Nie, bo teraz mam szansę. Przejdź, dobra, nieważne. Żartowałem, dobra. Pączek kupuję. Daję do banku. Oddałem już.
I znaczek tu robisz.
I teraz znaczek. O.
Gdzie ty robisz? Tutaj. Dobra.
Bo tak.
A wiesz co? A jak ty staniesz na moim miejscu, albo ja stanę na twoim, to ja.
Teraz ty. Wiem, ale dawaj, gramy. No poprawię.
Ale ty nie rzuciłeś kostką. Dobra, to.
Ale no ty... Pokaż, ile to jest? Kostka pokaż. 5. A ty gdzie zostałeś tu?
No.
1, 2, 3, 4, 5. Oj, stracisz kolejkę! Teraz ja będę miał dwa razy. Teraz ja mam dwa rzuty.
Nie, jeszcze na szkielecie.
5 i 3.
Masz sobie dolara, kupuję to.
Nie. Nie mogłeś. Masz, bo byłeś na tym. 5 plus 3, czekaj.
A wiesz co, chyba się pomyliłeś, bo dałaś mi jedwa.
Nie.
I jeszcze jeden.
Dobra, to, a ja też mam dwa.
A nie masz innego.
No bo to ukradłeś, weź, bo ty nie umiesz grać. Oddawaj. Bo zaraz wszystkie tobie zabiorę. Dobra, Michał, gramy.